Widzisz, e, mój Supermanie, Metropolis należy do mnie. Pomogłem je zbudować, dzięki mnie się rozwija, a większość ludzi pracuje w firmach, które kontroluję. Musisz przyznać, że to imponujące osiągnięcie.
A, panno Lady, ty masz obróżkę?
Aha. I numerek.
No, no, jak ten czas leci.
Tak, dopiero co ostrzyła sobie ząbki na kapciach kochanego Jima, a teraz to już prawie dorosła panna.
To jest największy zaszczyt, jaki może spotkać psa.
Bez kamieni nie ma budulca. A bez budulca nie ma pałacu. A bez pałacu nie ma pałacu.
Załóżmy spółkę i dokończmy budowę razem.
Lew nie sprzymierza się z kojotem.
Blue! Tęskniłem! Tak długo cię nie widziałem!
Tak, i co jeszcze?
Ej, czemu zawsze jesteś taki niemiły? Znaczy, czasami jesteś strasznym samolubem. A! Zapomnijmy o tym. Nie wiedziałeś, co powiedzieć, Si? Przypominasz małe dziecko, ale nie szkodzi, bo jesteś zabawny stary.
Stwierdziłem, że na stare lata przydałby mi się asystent. Taki goniec. Idź tu, zanieś to. Człowiek zaufany. Zgodzisz się?
Naturalnie. Prawda, kochanie? To zaszczyt pracować dla takiej osobistości.
Jasne.
Ostrzegam, nie jestem pobłażliwym szefem. Od swoich pracowników wymagam lojalności i perfekcji.
Nie zawiodę pana.
A zatem, panie McGuinness, witam w moim świecie.
Uważam, że po, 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 powinniśmy się wyco, wyco, wyco zrezygnować.
Słuchajcie, nie po to mnie w to wrobiliście, żeby zgraja potworasów mnie poniżała. Ja nie zrezygnuję. Nie dajmy sobą pomiatać. Musimy walczyć. Musimy być agresywni. Pokażmy, na co nas stać. Co wy na to? Zgadzacie się czy nie? Nie, synu, nie! Tutaj! Widzisz lewka? Patrzysz na lewka i gryziesz lewka. Ha! Ach. Posłuchaj, chłopcze, kiedyś dorośniesz i jak chcesz być wtedy taki jak tata, to musisz się nauczyć walczyć.
Tata!
Mam bardzo interesujące nagranie wideo. Ostrzyżony doktor Wełnik paradujący z ryzykownym tatuażem. Jak ci nie wstyd, Rex, to szantaż. O, fe, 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 wcale nie. Nazywam to przyjacielską perswazją. Poza tym nie musicie się tym aż tak przejmować, dopóki będziecie robić to, co wam każę.
Horst odsiedział parę lat. Za co? Właśnie nie wiadomo. Każdemu opowiada co innego.
Zdefraudowałem budżet korporacji. Uzbrojony tylko w wypisany długopis, obrabowałem spory bank. Zrobiłem dziurę ozonową nad Niceą. Zabiłem człowieka tym kciukiem.
Prezydencie Schwarzenegger?
Ja. To jestem ja.
Skażenie w Springfield osiągnęło poziom krytyczny.
Uuu, nie cierpię tej roboty. Wiecznie poziom krytyczny tu, koniec świata tam. Nikt nie zaczyna od żartu. Jeden dany DeVito.
Przyznaj się, coś ty za jeden.
A! E, Richard, Richard Styler.
Nie słyszałem o takiej książce.
Ja nie jestem książką.
To udowodnij to.
Spójrz, tu jest moje nazwisko.
Uuu. Co? Karta biblioteczna? Bardzo cię przepraszam, nie wiedziałem, że jesteś czytelnikiem.
Miłościwa pani, wyglądasz świeżo jako jogurt. Nie, gdzie tam stokroć świeżej. Przy tobie Wenus to stara torba, dosłownie odbiera mi mowę. Twe rysy są regularne jak rytm muzyki wojskowej. Istna blond ofensywa. Aha, już, tak.
A, wiedziałem, że to Granda! Cholerni artyści!
O czym ty mówisz?
Nie widzisz, co tu się dzieje? Jak działa Hollywood? Nie rozumiesz, że to oni są winni za rozkład naszej społeczności?
Może ten film nie jest taki zły, będziemy mieli pracę i pieniądze w lokalnym budżecie.
Ale jakim kosztem? Pokażą nas jako gangsterów, a to nieprawda!
A tak, człowiek małpa.
Clayton, ty... Ty...
Wybacz mi to niemiłe powitanie, mój chłopcze, ale nie mogę mieć tu scen, kiedy będziemy zamykali twoich przyjaciół w klatkach.
Za co?
Za co? Za trzysta funtów szterlingów od sztuki.
W końcu pokonałem fantastyczną czwórkę.
Zawsze byłeś słaby z matematyki, Wiktorze. Dwa to tylko połowa czterech.
Wy jesteście tą połową, która ma znaczenie. Całą, wątpliwą zresztą inteligencją w waszym zespole dysponujecie tylko wy dwoje.
E...
Ten potwór i rozwydrzony chłoptaś nie są żadnym zagrożeniem dla Duma. Richards, tak długo czekałem na tę chwilę. Obiecuję ci, to są twoje ostatnie chwile.
No, no, mój mały. Tylko tyle brakowało. Dobrze, że ten pomysł z latarką przyszedł ci do łepetynki. Jak się nazywasz, synku?
Edmund. Poszedł sobie.
Tak, poszedł, ale zaraz może tu wrócić z obstawą. Przetrzepałbym mu pióra, gdybym miał zawiązane buty.
Więc tak, zakradliśmy się do pokoju farmera cicho, sza.
Jak ryba.
Tak i... Jak ryba? Głupi cieciu ty. W każdym razie, proszę bardzo, El Marchandito.
To po hiszpańskiemu.
Chcę, abyście wykurzyli Zorro raz na zawsze. Tym razem, kiedy przyjdzie z pomocą swoim ukochanym współziomkom, spotka go bardzo przykra niespodzianka. Weź ludzi i rozwieź to w całym Pueblo.
Tak jest, kapitanie, wedle życzenia.
Co separatyści chcą zyskać, paląc nasze domy?
Nic. Ład Tambor niszczy wszystko to, czego sam nie może mieć.
Więc musimy działać szybko.
Senatorze, twoi rodacy nie chcą nam pomóc z obawy przed kolejną zbrojną okupacją.
Rodacy mają moje słowo. Armia klonów ich opuści, gdy Ryloth będzie już wolny od droidów. Oto moc dobrego jedzenia. Zbliża do siebie ludzi różnych zawodów i klas. Ożywia ich i zaraz wywołuje serdeczny uśmiech na ich twarzach. A, a jak otworzę swoją restaurację, ludzie będą stać w kolejce, żeby spróbować moich dań.
Naszych dań.
<laughs> Tak jest, córciu. Naszych dań. Ale Hagen znów kolejny raz mnie rozczarowuje. Nawalił w tej sprawie kompletnie. Do rzeczy. Fox nie może zacząć mówić, bo od razu nas oskarżą. Jeśli policja wcześniej nie połapie się w tych papierach, które Hagen miał odzyskać. Myślę, że pan Hagen nie będzie już nam więcej potrzebny. Macie go sprzątnąć.
Epa, co to może znaczyć?
Moim zdaniem to taki dźwięk wydał zielona latarnia, jak go Sinistro wrzucił do kwasu. Epa!
Tak? Dziękuję, że pan zajrzał.
A ja dziękuję za pani spodnie ciążowe. Wygoda dla Maćka, że ojej!
A wy to co, jesteście jacyś obcy, czy co?
Jacy obcy? Jesteśmy kumplami Gonza. Ostatnio zaprosił nas na przyjęcie z jacuzzi. Nie wybrałabyś się z nami na następne?
Wariat.
Zadzwoń, jak zmienisz zdanie. Zaczekam.
Może zadzwoni.
Powiedz, pracujesz przy antenach i pipu?
Tak, jestem Max, ze stacji badawczej. Prowadzimy nasłuch kosmosu przez całą dobę, siedem dni w tygodniu.
O raju! Ej, ja jestem Fred, a to Daphne, Velma, Kudłaty i Scooby.
Miło was poznać.
Masz bardzo ciekawą pracę.
Właściwie jest piekielnie nudna. Przez cały dzień słuchamy jakichś szumów.
Nawiązaliście już kontakt?
<laughs> Jeszcze nie, ale kto wie. Najlepsi w swoim fachu. Co mi strzeliło do łba?
Robiliśmy co w naszej mocy.
Czyżby? Walczyliście, jakby chodziło o wasze życie? Walczyliście do ostatniego tchu?
Dostałeś to, za co zapłaciłeś.
Ach, sugerujesz, że chcecie więcej pieniędzy? Chcecie nagrody za porażkę? Który z was to jeździec?
To ja. Zwę się Eragon.
Ja to Ażichat, przywódca Wardenów. Skoro jesteś jeźdźcem, niech twój smok wleci.
Jak zaatakuje, ty pierwszy zginiesz.
To już koniec badań. Mogę odejść?
Kiedy tylko chcesz, ale prawdę mówiąc, liczyłem na to, że dzięki tobie dowiemy się czegoś więcej o najeźdźcach. Czy mógłbyś coś zobaczyć, zanim odejdziesz?
Jasne. Długo to potrwa?
To zależy od ciebie.
Teknopody!
Świetnie! Utraciłeś część pamięci, ale rozpoznałeś te twory. Jestem właściwie pewny, że mógłbyś być kluczem do rozwiązania tej tajemnicy.
O, to diaska z przepisami. Starczy przyprawa do surykatki. Posiłek w kilka minut.
Szybko i wygodnie. Ha, jak ja lubię nowoczesną kuchnię.
Najpierw doprowadzić wodę do wrzenia.
Tak, wrzątek już jest.
Następnie wysłuchać ostatniego życzenia ofiary.
Czy naprawdę musimy słuchać tych bzdur?
Możemy porozmawiać? Gdzie pan pracuje? Co pan robi?
Moim jedynym zajęciem jest modlitwa do Boga Wszechmogącego o zbawienie ludzkości.
Po co panu te krzyże? Boi się pan czegoś?
Zbliża się godzina, gdy gniew Boży spadnie na ludzi. Przygotowuję się na koniec świata.